Zobaczmy, jak wiatraczek tutaj pracuje. Słaby wiaterek. Do 3,5 metra czy 7 metra chyba maksymalnie do 4 metrów podejrzewam, że jest. No i do 100 watów wykręca sobie przy takim zefirku. Szału nie ma, no ale jakiś akumulator można ładować. Pogoda jest ekstra. Słoneczko daje do wiwatu. Przez cały tydzień nie było w ogóle wiatru. No czasami się tam zakręcił kilka razy wiatraczek. No ale tam było jakieś 1,5-2 metry, 2,5 metra. No to czasami się tam zakręcił. Ale tak to generalnie stoi przeważnie. Dzisiaj coś tam się wiaterek delikatnie ruszył. Aż dziwne. Północno-zachodni powiewa. Zachodni teraz. Szału nie ma, no ale jaki wiatr, taka produkcja. Większość wiatraków 3 metry, 4 metry nie wykorzystuje takiego zefirka, więc z niczego coś. Teraz będzie może 70 watów. I to wszystko do 100 watów, jak pociągnie czasami w piku, no to przy porywach do 4 metrów na sekundę to jest wszystko. Gęstość powietrza w lecie jest inna niż w zimie czy w jesieni, jak jest zimno.
Zobaczmy na tą wiatrakownię. Co tu się dzieje na przeciągu. Widzimy, Savonius praktycznie cały czas się kręci na sucho. Nie ma obciążenia, nie ma prądnicy, więc po prostu, ale się kręci cały czas. A ten wariat, no czasami się coś tam pokręci delikatnie, ale sprawność jest dużo słabsza niż u Savoniusa, tak? Jakby były 6 łopatek, 6 rynienek, no to powinien mieć większą sprawność. Bo tak to nie może ruszyć, musi dmuchnąć mocniej, żeby się zakręcił. Słoneczny grill dzisiaj robi dobrą robotę. Ugotowałem jakieś ziemniaki, ileś czajników wody, jakąś kiełbaskę obsmażałem i tak dalej. A teraz jadę do sklepu i odpalam MZ-kę. Tak, kurtki żadnej nie biorę, tylko taką bluzę sobie wsadzę sobie do kuferka. Tak, cebrzyk na głowę i odpalamy maszynę. No, ssania nie będę dawał, bo jest słoneczko i ciepło, więc tylko kopnę dwa razy bez ssania. Tak. Raz, dwa i ciekawe, czy chwyci. Bez problemu. Elegancko. Przejechane mam ile?
W tym roku jakieś 280 km przejechałem. Pogoda dopisuje. To trzeba wykorzystać. I tak sobie gada MZ-ka. Muszę przeczyścić trochę gaźnik, dyszę, bo nie chodzi tak jak powinno. Przy starcie troszkę się muli. O. Muszę wymienić linkę, bo jest za krótka i jak skręcam kierownicę, to sobie gazu dodaję. To jest denerwujące. Niech mi ktoś powie, znawcy od MZ-ek, jaka długość linki powinna być do gazu. Będę bardzo wdzięczny. Dobra, czas na przejażdżkę. Miłego dzionka, miłego weekendu życzę wszystkim off-gridowcom i miłośnikom jednośladów, motorów, rowerów i tak dalej. Pozdrawiam. Hej.